Dzień dobry, shalom, eee, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście jestem znajomy Króliczka, to jest cotygodniowy mini maraton z Total Warów, Medieval dwa Total War, Sunset Invasion Aztekami na podstawce. Kontynuujemy nasze zmagania i wyzwalanie okupowanych przez feudalizm i papiestwo miasteczek i wsi w Europie. Przynosimy syndykalizm i doktrynę pana Aragorna, no. <laughs> Kto chce dołączyć? Kto chce dołączyć do azteckiej armii wyzwolenia? A tak no poważnie to przy łapku w górze i w komentarzu oraz o tym, że dzisiaj o piętnastej oraz o osiemnastej będzie drugi i trzeci odcinek z kontynuacji dzisiejszego minimaratonu, także zapraszam bardzo serdecznie. A my chyba zaczniemy klasycznie od od yy, znajomego końca tury zaczniemy. Yy, tak mi się wydaje. Znajomy końca tury. Tu chyba mieliśmy chyba jedną armią o, dropnąć się i poizolować. Tutaj jest jedna osada, gdzieś tutaj powinna być jeszcze jedna osada. Dobra, skończmy turę. Znajomy końca tury. Aha, to niezły statek przesunąłem. O, to już. Rany. W Medievalu tak szybko tury przelatują w porównaniu na przykład do Warhammera trzy, gdzie trzeba latami czekać, czy dwójki, gdzie trzeba czekać latami. Um, Spiner Ambroza, Ambrozja przed na ratunek stolicy angielskiej w Caen w Normandii. Normandzka dynastia powróciła. Fajnie się gra tymi Aztekami, tylko problem jest taki, że my nic nie zarabiamy z tych miast. Doktryna Aragorna może tutaj nie do końca działać, bo pra, tak sobie patrzyłem, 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 sobie patrzyłem, że głównym naszym dochodem mimo wszystko będą podatki. Ani handlu, ani rolnictwa, a tym bardziej górnictwa u nas nie będzie, także... Polipka! A, ale dzięki temu, że oni nas nie zaatakowali, to możemy dosłać posiłki. No, w teorii możemy dosłać posiłki. Dobra, blokuj port. A, gdzie jest... To jest armia z armią? Tak, i to też jest armia z armią. Jest, to też jest armia z armią. Przywódca frakcji, a to jest yy, członek rodziny. To pozwólmy, żeby członek rodziny pozajmował te wysepki tutaj na Karaibach. O, cześć. To są Indiańce z północnej Ameryki chyba, nie? Co ty masz za jednostkę generalską? Miejscowi wojownicy. <laughs> Łączna obrona sześć. <laughs> To chyba chłop, nie no, chłopi może nie, ale milicja na pewno ma już chyba podstawowa europejska lepsze statystyki. Eee, I teraz mi się przypomniałem te krasnale z Khazad-dûm, to, to, to nasze ci spartańscy krasnale, te statystyki, tam pięćdziesiąt defa. O Jezus, dobra, Karaiby zajęte. A niech poznają dotyk pana Aragorna. Przywódca naszej frakcji może od razu płynąć do Europy. Szkoda, żeby on się tutaj marnował żbiczek. Wzrost cechy, opór jest daremny, je, jacie, jacie, jacie. E, niskie podateczki, halo, niskie podatki, niskie podatki, dobra. E, możesz was połączyć i zostaw tu jeden darmowy oddział, o, o, oddział, więc wojownicy Orła brzmią jak plan, możesz ich tutaj zostawić. Popu- nie mam, nie pamiętam gdzie to jest osada, czy to ona jest gdzieś tu, czy gdzieś tutaj, bo to jest Floryda, nie? Czy ona jest bardziej w Luizjanie, Missouri, czy to to jest? Czy tutaj bardziej na tym wschodnim wybrzeżu? Yy, mam nadzieję, że to znajdziemy. Mm, tak, to jest pełna armia, wy też możecie płynąć do Europy. Yy, I tu nam brakowało troszeczkę jednostek, żeby zrobić drugą. Aha, tu już jest pełna armia. Okej, jacie, jacie. Także chyba good. I tu jeszcze jakieś posiłki płyną. Dobre jest to, że oni są darmowi utrzymają, bo jakby byśmy mieli za nich płacić, to w życiu byśmy nie, nie mogli zrobić tego, co teraz robimy. E, tylko problem jest taki, że oni kosztują mimo wszystko dalej w rekrutacji.
I tak nam się dochód nie domyka. Zwłaszcza, że zbudowanie budyneczku... Aha, on się jedną turę buduje. Ale tego budyneczku w postaci wielkiej świątyni on piętnaście dwadzieścia tysięcy kosztuje ta piramida? Chyba najdroższy budynek w całej grze. Nie wiem, czy w Europie jest równie drogi budynek. Eee, dobra, to myślę, że możemy na razie oblegać Kan. Zobaczymy, co druga armia zrobi. To jest dużo kawalerii. Dużo kawalerii. Ja bym chciał to stoczyć oblężenie, żeby zobaczyć, jak fajnie będzie się oblegało z Aztekami zamek europejski. Ale musimy zrobić tak, żebyśmy byli w stanie to wygrać, a nie się wyrąbali na murach. Raport rekrutacji. Jeszcze coś rekrutuje? Okej. Minus trzysta. Jak je plądrujemy, jak je wyzwalamy, to się pieniążek nie domyka. Tak średnio bym powiedział. A nasza flota da radę, to są trzy kogi kontra... To są kogi, ta? O, pirat Świętopełk. Przypłynął po raz... <laughs> Okręt piracki. Pirat Świętopełk. Eee, I tu się już zaczęły rekrutować świeże jednostki. Okej, ja cię, ja cię. To są pierwsi wojownicy azteccy zwerbowani w Europie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Chłop z dzidą sobie biega. Jak odbijemy Irlandię, cała wyspa będzie niebieściutka. Pięknie. Eee, no dobra, czekaj, to jest... To jest ta armia, tak? Mm. Nie wiem, weź go gdzieś tu wyrzuć, ta armia poleci tędy, a flota opłynie i będzie wzdłuż brzeża szukała osady, bo kompletnie nie mam pojęcia, gdzie jest osada. Eee, gdzie ona się tutaj znajduje. Przerzucajmy na nasze, nasze legiony na, na, na zachód, znaczy na wschód do Starego Świata. Wy na razie się ustawcie, bo i tak nie mamy na razie statku, żeby was sprowadzić. Kurde, jak mnie boli, że nie można ich zbudować. Strasznie mnie boli, że nie można ich zbudować. Jakiś, jakiś, nie wiem, świątyń, gdzie będzie można pięknie składać ofiary i takie tam. Gdzieś tu była armia, tylko ona sobie poszła, zniknęła. Mnie kusi, żeby więcej kuszników zrekrutować, ale nam się budżet nie domyka. Hmm, możemy jej poszukać w sumie. To są Francuzi, cześć. Francuzi na razie są neutralni. A stanę sobie, a co tam? Czat, kurde, znaczy czat aztecki wojownik z fioletowym, fioletowo-żółtym pióropuszem i gołą klatą stoi naprzeciwko jakiegoś virgin, że żelaznej, kurde, żbiczka, żelaznego żbiczka z mieczorem krótkim. Masz krótkiego żbieczora, bandyto. Mmm, portugalska księżniczka, shalom my lady.
Is there a son in your family you have in mind for me?
Brakuje jej wdzięku i czaru innych da dam dworu. Okej. Okej. A my też my żadnego agenta mieć nie będziemy. Potem możemy sobie też rozegrać, znamy końca tury, yy, możemy też sobie rozegrać kiedyś kampanię z D L C-ków i tam normalnie można grać Indiańcami, oni tam mają całe mechaniczki przygotowane, bo to, co my tutaj gramy, to jest takie trochę naciągane podstawkowo, nie? Tutaj trzeba było pliczki pozmieniać w grze, żeby można było zagrać. A to, co teraz robimy, to ja po prostu trzymam to oblężenie przez sześć tur, żeby troszeczkę zagłodzić. Zagłodzić żbiczków i niestety ich konia, żeby zmniejszyć... E, mamy jakąś katastrofę. Burza, okej. Zabici żołnierze czterdziestu.
Może być tak, że dzięki burzy cała flota się pogrąży. Dlatego pamiętacie, ja w pierwszych odcinkach mówiłem, że jakby nas burza łapała, to mogłoby być nieciekawie, ale na szczęście żyjemy, okej. To już te dwie armie płyną, będą płynąć do Francji, właściwie te trzy armie będą już pomagać w inwazji na Francję, D-Day czy coś. Katastro- katastrofa kosztowała życie ważnej osoby. Kataklizm zaatakował i nikt nie jest bezpieczny. Człowiek, który nie żyje, wezwany przez bogów w chwili, która była dla niego... Co? My straciliśmy generała? Nie no, żyje. Tylko w tej jednej armii był generał. Tu w ogóle nasz cesarz płynie. Ne, ne, Neplatotozan. Nie wiem, kto tutaj zginął, może jakiś doradca czy coś? Kataklizm. Życie ważnej osobistości. Morze go pochłonęło, okej. Gdzie tu jest jakaś... A, tu jest wioska. <laughs> Okej. Idealnie pod samą wioską wylądowaliśmy. Eee, jest. Myślę, że takich bitew nie ma co toczyć. Poddaj ludność Ar Aragonizacji. I to jest cała Ameryka Północna, tak? Tak. Cała Ameryka Północna przytulona. Mm. Pamiętam, że w, na Afryce Zachodniej jest jedna kolonia. Tak jak w Europce jest tam jedna prowincja, którą można kolonizować, tak samo w Medievalu była ta jedna prowincja do kolonizacji. Chyba nawet tak samo się nazywa, to jest Arguin czy coś takiego. Natomiast nie mam bladego pojęcia, jak wygląda Ameryka Południowa tutaj. I czy jest sens tam płynąć. Nie mam bladego pojęcia, ale zostawimy jeden oddział, darmowy, żeby był garnizonem. Cześć. Rzucimy wam niskie podateczki i będziecie płynąć, szukać szczęścia i radości gdzieś w Ameryce Południowej. Może znajdziecie tam jakąś osadę. Yy, przesunął, przesunąłem was dalej na wschód? Tak, przesunięci. Ta cała armia nie mogłaby tego heretyka jednego splądrować. Ewentualnie możemy potem wykorzystać drobne eksploity, które są w medievalu i będziemy heretyków i wrogich agentów zabijać tak, że ustawimy się wokół nich. Ustawia się wokół nich e, wszystkie... Ej, w sumie mógłbym to spróbować zrobić teraz? Czekajcie. Pokażę wam exploita, przez którego rzekomo e, nowe Total Wary mają zepsutą mechanikę, że armie chodzą w generałach, a nie w pojedynczych staczkach. Jakbyśmy zrobili tak, byśmy zrobili tak, byśmy zrobili tak, byśmy zrobili tak, bym zrobił tak. <laughs> Chłop nie miał miejsca na mapie, dlatego zginął. <laughs> Najlepszy sposób na zabójstwo. I na właśnie na podstawie tego powstała seria Assassin's Creed. No bo cała mapa to są pola, na których można stawać i one są obok siebie. Jeżeli one są na zasadzie takich, nie wiem, coś, coś jak heksy w cywilizacjach, nie? Jeżeli agent nie ma jak się wycofać, bo wszędzie wokół stoją moje jednostki, to on ginie. Tak.
To jest exploit. Ale nie mamy agentów? Dlatego musimy sobie jakoś radzić. A heretyk to jest yy, heretyk. Gdyby on szerzył syndykalizm, albo ewentualnie ciepłe kajzerki, to to byśmy go z otwartym serduszkiem przyjęli, ale co to się zbuntowało? Jacyś chłopi irlandzcy. Okej. Ewentualnie Irlandia była tak zachwycona naszą doktryną Aragorna, że chciała być jeszcze raz poddana doktrynie pana Aragorna. Myślę, że tak. Zostaw tu tych żwy, a może zostaw im stu dwudziestu piżamkowców czerwonych. Okej, wy jesteście darmowi w utrzymaniu. Yy, Daj niskie podateczki. Okej, jacy zadowoleni. I wracamy. Przydałby się... Jakim jesteś generałem? Jesteś nawet spoko generałem. Pamiętam, że ten beznadziejny generał był gdzieś tutaj na południu. Wiecie, że mamy blisko do Paryża. W sumie tu jest Paryż. <laughs> Mamy bardzo blisko do Paryża. Ja szukam tej angielskiej armii. Ja nie wiem, gdzie jest ta angielska armia, ale się dowiem. Yy, koniec tury jest, koniec tury. <laughs> Zabójstwo heretyka. Szok. O! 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 Przez chwilę przeczytałem mistrz od... Nieważne. <laughs> Dobroczyńca. Jesteś, jesteś idealnym wieżyczkowym. Młode wiejskie dziewczyny śmieją się, gdy ten człowiek próbuje im mówić, co mają robić, ale jak, im, jak, ten, jak, ten, jak ten żbiczek pokaże tym wiejskim dziewczynom swoją wieżę strażniczą, jaką postawił. O panie, postrach. Myśli bardziej o przeżyciu niż honorowej walce, bo on myśli bardziej o stawianiu wieżyczek. Lojalność. No, to jest wystarczająco lojalny, żeby budować wieżyczki w imię syndykalistycznego zająca. E, Pobożność stosuje się do mandatu niebios bez oznak radości. Mandat niebios to najbardziej e, oszukana mechanika w Europce, tak. Gdzie ty jesteś, Żbiczku? W Londynie! Idealnie! Od razu pójdziesz tu i machniesz... Yy, jest. My mamy normalne wieżyczki drewniane. Okej, myślałem, że mamy jakiś własny skin wieżyczek. Dyplomatyczne wieści. Niemcy sojusz, Węgry sojusz, rozejm Bizancją. Okej. Najlepiej rozwinięta frakcja Carstwo Niemieckie. Trochę mnie martwi, że w Europie średnio walczą między sobą. Ciekawe, jak tam Polakom idzie. Jestem mega ciekaw. Jestem mega ciekaw, jak tam Polakom idzie. Dobra. Zdesantuj kolejną armię. Cześć, Żbiczku. Cześć. Wróć do blokady portu. Mm, tak idę na wschód, bo... Znaczy na zachód, bo tu jest właśnie wolna osada i myślałem, że tutaj przyszli Anglicy. Ale tych Anglików nie ma, nie ma ich tej, tej armii. Pięć tur. Jeszcze możemy to sobie spokojnie oblegać, bo i tak czekamy, aż posiłki zejdą. A nie ma co atakować Francji jedną niepełną armią, nie? Prawda? Prawda. Mm, chodźcie na południe. Eee, dalej nie mogę rekrutować w Londynie. Nie mam pojęcia dlaczego. Mm, jedyną osadą, jaką mogę tu rekrutować, jest Edynburg. No to rekrutujmy. Przydałyby się drobne posiłki. Aha, to są ci i ci. Szkoda, że łucznicy też nie są darmowi, bo taka horda darmowych łuczników myślę, że fajnie by wyglądała. Myślę, że bardzo fajnie by wyglądała. Mm, dobra, wy potrzebujecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć tur maksymalnie.
Żeby dopłynąć. Tu Wyspy Karaibskie tu już nic więcej nie ma, żadne Bermudy, nic tutaj nas nie interesuje, okej. Dawaj na południe. Wy na razie siedźcie jako garnizony. Nie ma co was rekrutować ani sprowadzać. Chociaż zaczynamy wychodzić na plus. tysiąc siedemset? Rolnictwo trochę w górę chyba poszło, nie? Ja wam zasłaniam kamerką. No to, co jest interesujące, tutaj patrzę, wpływy. I mamy boost w postaci sakiewki króla, który daje nam dwanaście tysięcy. Jesteśmy frakcją nieprzeznaczoną do grania, więc, więc jako ewentualny bot powinniśmy dostać boosta, prawda? Prawda. Znajmy końca tury, znajmy końca tury. Zaprzęgający wiatr do pracy. Z zachodniej Europy docierają wieści o powstaniu cudownego młyna, którego nie musi napędzać żaden potok ni rzeka. Człowiek znalazł sposób na to, by ciężki mechanizm między mielący ziarno poruszał był przez wiatr, łapany w promieniste drewniane żagle. Choć wiatrak przestaje działać, gdy nie ma wiatru, dla tych, którzy żyją z dala od płynących wód, jest to prawdziwy dar od Boga. No nie wiem, chyba w Europie Zachodniej bardziej się ma, plotkuje, rozmawia o, o inwazji dziwnych ludzi z zachodu, ale no co ja tam wiem, młyn też jest wielkim wydarzeniem. O, jesteśmy najbardziej rozwiniętą frakcją. <laughs> Najbardziej rozwiniętą frakcją. E, no dobra, skoro nikt nie chce tej osady, to my ją sobie przygarniamy. Zaopiekujemy się nią. O, kusznicy. Okej. E, to jeszcze będzie się cztery tury bronić, okej, idealnie. Mm, kupujemy czas, żeby sprowadzić sobie posiłki z ojczyzny i z wysp. Armia na razie niech stoi, bo czekaj, tu jest jedna osada, tu jest druga. Nie pamiętam, jak tu osady są we Francji. W ogóle nie pamiętam, jak do końca są osady. Gdzie całe Niderlandy są do zajęcia. Chyba ktoś tu szturmował. Pamiętam, że te dwie osady w Niderlandach miały ogromne garnizony, a tu jest pobijane mocno. Mocno pobijane. Do Europy, do Europy. A ty szukaj żbiczków na południu. Szukaj żbiczków na południu. Dobra, koniec tury. Nie, może... Coś umarło. Wiecie, gdzie mogła się podziać angielska armia? Eee, a nie, nie mogła się podziać. Przez chwilę myślałem, że Francuzi ich dobyli. Czemu Francja ma sojusz z Maurami? What? Co tam się dzieje? Mam nadzieję, że nasza inwazja nie spowodowała, że... Eee... O, możemy wielki kamienny mur zrobić? Okej. Jednak możemy coś budować. Okej. Mam nadzieję, że nasza inwazja nie spowodowała to, że boty się troszeczkę popsuły i nie będą zbytnio... No sojusz Maurowie, Francja. Nie będą zbytnio ze sobą walczyć. Znaczy, oczywiście możemy przyjąć koalicję całej Europy. Z wielką chęcią zawalczę z całą Europą. Jak pokojowy bal! O nie, Portugalczycy mają we krwi. <laughs> Nie mogli przypłynąć do nas, do Ameryki, żeby nas podbijać, kolonizować, to przypłynęli do, do naszej kolonii w Europie. Całe szczęście, że tu mamy armię. I właśnie po to stałem wieżyczki w strategicznych miejscach, żeby widzieć wszystko i wszędzie.
Właśnie po to są wieżyczki. Yy, więcej piżamkowych wojowników. Ja, totalen Krieg. Chodźcie, towarzysze. Mm, czy wy przypłynęliście?
We are not connected these waters.
Jednym stateczkiem i to jeszcze obitym. Byłaby wielka szkoda, może trafili na pirata Świętopełka. Szkoda, że nie poczekaliście dwóch, trzech tur, akurat byście wpadli na naszą flotę. <laughs> Akurat na naszą flotę byście wpadli. E, I żałuję, że jest krucjata na, na Kair, bo równie dobrze papież mógł na nas ogłosić krucjatę i myślę, że byłoby zabawniej. O ty, Żbiczku, atakujesz nas. No dobra, przez chwilę liczyłem, że przyszli tylko zobaczyć, jak, jak się mają sprawy. Właściwy mąż, oczywiście się zgadzamy, bo to jest kolejny generał, jeszcze w Londynie. Osada oblężona, Portugalia. E, jesteś jeszcze gorszym generałem, jeszcze lepszym, jeszcze lepszym wieżyczkowym, panie Potoloko. Aż, aż, aż w porównaniu do tego generała szkoda marnować takiego talentu. <laughs> Zaślubiny, dyplomatyczne wieści. Węgry walczą z Wenecją, a Portugalia z Aztekami. sto procent zgodności historycznej. Portugalia kolonizuje sobie Amerykę. Pewnie zaraz Hiszpanie do nas przypłyną. Anglicy już nie zdążą. Chyba. Eee, dobra, to tutaj mamy trzy armie. Całe szczęście, że generała tam nie trzymaliśmy. Mm, wiadomo, czym wy przypłynęliście?
No more words. Draw your sword!
Możemy sobie sprawdzić. Książę Alfonso. Dzieci z frakcji. Macie jednego ciężkiego konia, macie dwa ciężkie konie, bo generał to tutaj to zawsze też jest ciężki koń, a tak naprawdę to nic sensownego nie macie. Poza tym dziedzicem frakcji, który wam będzie niesamowicie boostował moralki. Bo zwykle te europejskie armie tak pierzchają przed naszymi piżamkowymi wojownikami. Czekają na widok naszych, naszego, naszej piżamkowej grozy. Ty, może nie powinniśmy desantować się... Nie no, musimy Francję, musimy po kolei podbijać. Ty, a tu da się w ogóle przepłynąć? Miejsce celowe jest niewłaściwe? Aha, bo to trzeba odkryć. Okej, nie można płynąć w nieznane. Ja cię, ja cię. <laughs> Ja cię, ja cię. E, dwie tury, dwie tury. Dobra, skipnij turę. O, Węgrzy jako pierwsi dotarli do tego, do, do na cel krucjaty i poległa <laughs> cała armia węgierska. <laughs> Co tam się wydarzyło? E, krucjata nieudana. Kair. Papież jest wyjątkowo niezadowolony, że musi zakończyć krucjatę, zanim jeszcze się na dobre zaczęła, oraz wściekły, że tak zwana szlachta z katolickich królestw całkowicie zignorowała jego wezwanie do wzięcia udziału w wyprawie krzyżowej. What the heck? Ale to dobrze. Węgrzy zaprzepaścili całą krucjatę. Zawieszenie broni. Egipt, Wenecja. Możemy zobaczyć, ile krajów w ogóle wzięło udział w tej krucjacie. Mm. Aha, tylko Węgry dołączyły do krucjaty. Bo jeżeli kraj wchodzi do krucjaty, to on automatycznie staje się wrogiem Egiptu, więc Egipt powinien mieć tutaj cały, całą Europę w, we wrogach. A tylko Węgry odpowiedziały na krucjatę. No cóż. Za czasów Jana Pawła drugiego każda krucjata się uddała. Nieśmieszny żarcik. E, Żbiczku, nie zaatakowałeś nas.
Wie, straciłeś giga okazję i widzę, że pirat Świętopełk przypłynął nam na pomoc. Aha, i oni ściągnęli jeszcze jedną flotę. Dojdą te posiłki? Dojdą. E, bitwę sobie stoczymy. Z księciem Alfonsuniem. Nasza piżamkowa armia rusza na spotkanie z portugalskimi kolonizatorami na wybrzeżu Walii. Przodem puścimy e, gla, galo, galo, glasów, szlachtę szkocką, najemników. Chłopscy kusznicy. Nie wiem, czy, czy ci chłopscy kusznicy wam pomogą, kiedy zaleje was y, fala piżamkowej piechoty. Myślę, że nic was nie uratuje. Ura, towarzysze piżamkowi, uderzać! Na Portugalczyków nie będą tu żadne Europejczyki kolonizować Europy! Europa dla Azteków, ura! Pięknie. E, nie wykorzystał kawalerii na razie. Całe szczęście. Sfokusujemy w ogóle łuczników i naszych oszczepników na kawalerii. To jest największe zagrożenie de facto. Gdzie jest nasz pożar się Boże generał? Chodź tutaj. W sumie tamci powinni strzelać nasi, znaczy nie strzelać, tylko śpiewać. A w sumie możesz zaatakować kawalerię, nawet lepiej. Żeby nie mogła się rozpędzić, szarży wykorzystać. To jest w ogóle, to jest książę Alfonso, dziedzic portugalski. Byłaby wielka szkoda, jakby go nagle dosięgła dzida, a nie, ci akurat nie mają piżamek. O, nawet lepiej, wysłałem tutaj przez przypadek tych włóczników. Byłaby wielka szkoda, jakbyś dostał... <laughs> Jakbyś dostał az aztecką dzidą. Okej, co to jest? Chłopscy kusznicy. O, uciekacie. Jaka wielka szkoda. No ale widać, że już jest ten, wyższe moralki i walczą do końca. Albo i nie. Albo i nie walczą do końca. Szkoda, że nie mamy kawalerii. Musimy znaleźć gdzieś yy, najemną kawalerię, żeby ganiać uciekinierów. Bo będzie ciężko. Proszę nie uciekać, proszę walczyć. Oho, szarżuję kawalerią! Szarża kawalerii portugalskiej! No nieudana. I zaszarżowałeś na wojowników Kojota? Nie, kapłanów Kojota. Podobała mi się teoria, że to są... Ktoś mi napisał, że to są obsydianowe maczugi, które są jednorazowe. I one przy uderzeniu pękają. O, tam portugalska kawaleria sobie jeździ. Kurde, w naszych włóczni- włóczników tych. Jacie, jacie, ale spocenie. Okej. E, że to są obsydianowe maczugi i one są jednorazowego użytku. I tak mi się skojarzyło, że w sumie są jak pancerfausty. Pancerfausty też były jednorazowego użytku. Strzelałeś i musiałeś wyrzucić. Tak samo maczugą uderzasz i ona się rozpada. Oho, książę Alfonso walczy. Jak to nasza kawaleria, w sensie ci, ci, ci. Okej, żyjecie. Wy mieliście ich gonić i wy mieliście ich gonić. Okej, bo ci łucznicy będą nas cały czas te trollować.
Like this go to only the greatest of men.
No niestety księciunio Alfonso uciekł z połową swojej armii. E, I tam stały obok dwa statki. Pytanie, czy on będzie mógł się cofnąć na te statki. Bo jeżeli e, oczywiście strać. Ta, cofnęli się na te statki. No dobra, to mam nadzieję, że admirał Świętopełk załatwi resztę.
Ewentualnie, czy ja mogę? Nie, nie mogę statku, jakby, jakbym mógł jeszcze statek z... Chociaż moglibyśmy tam popłynąć. A najpierw armię trzeba wyrzucić, to jest najważniejsze. Przede wszystkim tu jest ten, nasz cesarz przywódca frakcji. Byłaby wielka szkoda, jakby zginął na morzu. Jakiś pirat świętopełk by go dopadł. Eee... Halo, mogę odkrywać dalej? My musimy płynąć w sumie nie w tą stronę, płyt, bardziej na południe się kieruj, Żbiczku. Bardziej na południe, jakbyś się kierował, byłoby lepiej. Mogę coś tu rekrutować? Nie. Za ile tur to się podda? Za jedną turę. Eee, czyli musimy w tej turze szturmować. I patrzcie, praktycznie z całej armii zrobiła się jedna piąta? Coś takiego, król Robert, przywódca dziś z frakcji. Okej. I to sobie stoczymy, ale stoczymy sobie szturm. Mógłbym poczekać jeszcze jedną turę i by się poddali, bo zginęli. Co byłoby lepsze, ale chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał szturm na, na zamek w naszym wykonaniu. Także o piętnastej, osiemnastej kolejny odcinek, łapek w górę, to wszyscy komentarz, cześć, trzymajcie się na razie, elo!